Cześć wszystkim! Witamy Was w Meari Go Round!
Hej!
Woo!
Wow, to już jest trzeci film, nie wiem, kiedy to zleciało, że aż już tyle czasu nagrywamy.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy haul zakupowy z Korei Południowej, ponieważ <laughs> bo byłam w Korei na weekend.
Yeah, represent! <laughs> Nawet to nawet nie był weekend chyba, nie?
To dosłownie byłam na piątek i no tak, czwartek i piątek, no nie, ale no na 2 dni.
Czwartek, piątek.
Boże, jakie to było...
No właśnie tak sobie myślałam, że wiesz, że ty jedziesz do Korei na krócej niż ja jadę do Gdyni.
No taka sytuacja była rodzinna i po prostu pojechałam, słuchajcie, na 2 dni. Jakby co, wszyscy zdrowi, nic się nie stało, po prostu coś tam się stało, ale generalnie przywiozłam całą, no taką tutaj gabarytowo mogę wam powiedzieć, że jest tutaj torba z Ikei.
Ja też to zobaczyłam i ja tak mówię, o, stara, stara.
No, ale dobra, to jest samo jedzenie w większości, nie?
No.
Właśnie, jakby jest trochę kosmetyków, ale jest ich bardzo mało. No dobra, wzięłam w sumie to. Jadłaś to? Te takie...
Nigdy tego nie jadłam.
Bo to ja nie wiem, czy to nie jest ostatnio jakiś taki hit, w sensie teraz, nie wiem dokładnie kiedy, bo 2 lata mnie nie było w Korei przez pandemię. Ciebie też zresztą. Kiedy ty w ogóle wróciłaś z Korei?
No ja 1,5 roku już.
1,5 roku, bo jak się zaczęła pandemia, to jeszcze byłaś, nie?
Jeszcze byłam. No ja w sierpniu 2020 wyjechałam.
Jeszcze byłaś. Aha, w sierpniu. Aha, no dobra, no to byłaś w sumie tak niecałe, takie 4 miesiące jeszcze, jak była pandemia.
Byłam jeszcze...
No to dłużej?
No nie, no dłużej, błagam.
No od marca?
Pandemia się zaczęła, w Korei się zaczęła już od styczniu.
W styczniu, tak, w grudniu było pierwsze.
No. Tak.
<gasps> Masz rację, masz rację.
Więc jakby całe pół roku, ponad pół roku jakby żyłam w tej pandemii koreańskiej, nie?
No, wow.
No.
Nie gadałyśmy o tym nigdy, możemy nagrać na ten film.
To musimy zrobić...
<laughs> Zuza będzie opowiadać, a ja będę o, naprawdę?
To let's go, więc tak.
Pierwsza rzecz, którą coś Zuza pokazała, to jest właśnie, no tak jak mówię, ostatnio to jest jakieś takie popularne, możecie mnie poprawić osoby, które żyją w Korei na co dzień, możecie nam powiedzieć, o co chodzi, bo jest tego mnóstwo w sklepach i są różne jakieś, na różne sposoby przyrządzane, jest to kim na nowo, tutaj jest akurat taki jakby fried.
Ale powiedzmy, co to jest kim w ogóle? No to jest wodorost.
A, ja w sumie nie jestem w stanie powiedzieć, czy jest jakaś dokładna różnica między nori a kim. Nori tym, które się je przy sushi.
Ja też nie wiem.
Nie wiem, chyba tak.
Origin, nie? Że jakby nori jest bardziej, no japońskie, a kim po prostu koreańskie.
No. I wydaje mi się, że kim jest bardziej słona, co ty o tym sądzisz?
Ja nie przepadam zbytnio za kim, więc nawet nie mam porównania, no.
Aha, żeby tak jeść tako. Dobra, no to ja to lubię i właśnie tego pokupowałam trochę. Mam też takie kim właśnie typowo po prostu do, wiecie, do ryżu, żeby sobie zrobić te, jak to się nazywa? Chumokpap.
O, chumokpap, uwielbiam chumokpap.
No, no. To też jest hit. Jadłaś to 2 lata temu, jak byłaś?
Co to jest? Almond?
W ogóle, w sensie, tak, to są generalnie migdały.
No ale tej maczy nie jadłam, jadłam te inne. Te takie honey, Jezus.
Te pewnie honey. Czekaj, znajdę je zaraz, one gdzieś jeszcze takie zrobili o smaku tteokbokki.
Uuu.
One w ogóle mają takie cudowne opakowania i jeszcze tutaj, też jakby na tym samym spodzie są różne właśnie grafiki związane ze smakiem.
So cute.
Tu jest na przykład po prostu tok, no nie? A tutaj co jest? Pewnie matcha.
Tu jest ten dziad z Jeju.
O, no tak, bo to jest ten, matcha z Jeju, no.
Jeju matcha. Te honey, te miodowe są przepyszne.
Miodowe, tak.
I jak ja byłam w Korei, to tylko były jeszcze te miodowe. Jeszcze nie było tych innych smaków.
Miodowe z masłem, honey butter, nie?
Tak.
Tak, ale mam honey butter chipsy.
Takie snacks koreańskie, szczególnie takie chipsowe, jakieś paluszkowe, to są bardzo często właśnie słodkie. Mają takie słodsze jakby posmaki.
Tak, o! No, dobrze, że Zuza mówi. I nawet te chipsy kukurydziane, one zupełnie nie smakują tak jak te nasze kukurydziane chipsy, tylko smakują tak, no właśnie jest tak słodko.
Słodkie są.
Bardziej przypominają ten smak kukurydzy z puszki niż, no, a nie popcornu, tak jak u nas chipsy jakieś kukurydziane, to prawda, no.
O tak, to jest bardzo dobre, a nie popcornu takiego jakby.
Jadła się?
Tak, of course.
No, więc to tak, właściwie w tych rożkach, nie?
No.
Na opakowaniu to wiesz, co to jest? Czy to jest jakiś...
Nie znam.
Bo bardzo często na różnych opakowaniach chipsów, nie chipsów, wszystkiego są idole. U nas tak nie ma.
O, na przykład tutaj.
Wyobrażasz sobie, żeby na przykład na chipsach był jakiś Lewandowski albo coś, to by takie by było... Znaczy w sumie to już widzę to, jak polski internet by na to zareagował, jak Mata zrobił współpracę z McDonaldem i wszyscy się o to prują, w sensie, no wiadomo, że to nie jest zdrowe, ale no on wcale nie namawia, jakie masz zdanie na ten temat?
No właśnie. Ja wczoraj dokładnie miałam taką samą konwersację z moją mamą i wydaje mi się, że ogólnie to McDonald's jest coraz bardziej robi się environmentally tam conscious, jakby przez cały czas robią jakieś tam rzeczy, żeby wspomagać środowisko.
Mhm.
No wiadomo, to nie jest zdrowe, jeżeli chodzi o jedzenie.
No ale mięso przetwarzają, nie? To nigdy nie będzie dobre dla środowiska.
No właśnie.
No.
Więc jakby, no ja nie mam zdania na ten temat jakby zbytnio, bo uważam, że jakby, no nie jest jedyną osobą, która...
No, ale...
Jakby mam wrażenie, że tak, że on nikogo nie nagabywuje, żeby jedli tego McDonalda, jakby daje po prostu, ma coś fajnego, może coś takiego sobie stworzyć.
Mhm.
I jakby on nie odpowiada też za jakby zdrowie i jakby, wiesz, consciousness innych osób.
No wątpię, żeby ktokolwiek przez to, że tylko jest zestaw Maty, zamawiał ten zestaw 3 razy dziennie, no nie?
No.
No nieważne, nie będziemy gadać o wszystkich sieciówkach, gadamy o koreańskich rzeczach. Tutaj są takie, słuchajcie, torebki bulionem no bulionem po prostu, do zrobienia bulionu.
No coś ty!
Gotujesz to ile?
Ale świetne.
10 minut. 10 minut i masz zrobiony wywar. No i tu jest akurat właśnie taka wersja warzywna z rybką i z algami. Jeszcze jest gdzieś wersja taka bardzo typowo rybna z krewetkami. Ja nie wiem, no na pewno nie jest jakieś nowe, bo wcześniej po prostu były osobno, można było kupić suszoną rybę i tak dalej, a teraz właśnie jak byłam, to widziałam, że są takie torebki, to jest zarąbiste, bo to jest po prostu jak torebka, wiecie, do herbaty i po prostu wrzucacie 10 minut i macie gotową bazę tak na szybko, no nie? Wiadomo, że na pewno lepiej smakuje z tej ususzonej ryby. To są bułeczki z...
Takim oto tutaj nadzieniem z czarnej fasoli. I tak jak mówiła właśnie Laura o idolach, to na przykład to nie jest idol, ale to jest Yoo Jae-suk.
Pewnie jak jest założyciel czy coś.
Nie, Yoo Jae-suk to jest najbardziej znany taki komediant, komik, satyryk, taki prezenter.
Jakiś satyryk? Komik.
Wszyscy go uwielbiają w Korei. Najlepsze są takie Od takiej babci na straganie, jak ona jest.
Tak? Ja najbardziej lubię sobie zgarnąć 7-Eleven w nocy, coś takiego. Taką bułę parowaną. One są ohydne tak naprawdę, bo one tam, wiesz, stoją długo, godzin stoją na tej parze tam, ale nie wiem, jest to taki vibe.
No.
Mi się kojarzy po prostu. Mam dobre wspomnienia z takim zajadaniem się w nocy, takim gównem w tych po prostu koreańskich sklepach. To, o, mam tutaj tą zupę właśnie z krewetkami też, chiperki z kreweteczek. Ja w sumie ich za bardzo nie lubię, ja wolę te takie, kurde, jak one się nazywały?
Ja nie wiem, bo ja nie lubię ogólnie owoców morza.
Nie lubisz krewetkowych? A, nie lubisz owoców morza?
No, nie lubię, więc jakby ja nie jem takich tego typu rzeczy.
Aha.
To jest o smaku...
Ale krewetek nawet nie lubisz?
Znaczy krewetki to jeszcze ujdą, ale nie wiem, chipsy o smaku krewetek. To są jeszcze chipsy o smaku krewetek z majonezem.
O, jest.
<laughs> I mean, whatever tickles your pickle.
<laughs> Dalej, jedzenie jest najlepsza rzecz, no.
Yes! Oh my god! Najlepsza rzecz.
To też ja mam w ogóle przecież 10 kg prochu tego curry w domu. I tak pokazuję, bo zobaczcie, można sobie kupić w takich opakowaniach, ale to nie jest w proszku.
Curry takie.
A tak właśnie, to jest curry z tej po prostu najbardziej popularnej, powszechnej, common firmy Ottogi i jest ona, no w sumie nie wiem, no więcej wam o niej nie powiem, ale generalnie oni robią wszystko. Jakieś hot cake'i, hot dogi, wszystko.
Tak. No węglowodanów no ma dość sporo. Nieważne, co tutaj ma.
Nie. <laughs>
Nie, ten skład nie jest jakiś świetny, ale jest dość sycący, a szczególnie no jak nie macie dużo czasu, to jest 3 minuty, nie?
Tak.
Jakby jak macie ryż, dajecie to po prostu wlewacie na ryż i za 3 minuty macie takie sycące danie.
I znowu kupiłam takie coś, ale to już w ogóle totalnie nie wiem co to.
O, a tego nie znam.
To jest w ogóle jakieś nowe, bo nawet moja rodzina nie wiedziała, co to jest.
Peacock.
No. Jakiś Pikok, jakaś taka marka.
Co to jest napisane?
To też jest, no to też jest taki kurczakowy sos, też taki top właśnie na ryżyk.
Top up sosy chicken ryż.
I to jest też właśnie tego typu gotowiec, też taki jeden z tych dobrych, no nie powiem.
Ale ładne opakowanie w ogóle.
Bardzo ładne opakowanie.
Wygląda jak w ogóle książka. Jak tak z tyłu zobaczysz.
No.
Hej kochani, polecam wam tą książkę.
<laughs>
<laughs> Ha, żartowałam!
No. <laughs> Żartowałam, to jest sos na ryż.
Uhu!
I ramen, który już był jedzony w pierwszym naszym filmie, więc idźcie tam, żeby zobaczyć.
<laughs> O, to jest to!
O!
Czekaj, gdzie są?
To jest to, gdzie są tamte. Jeszcze mam jakieś, wiesz, weź potrzymaj, ja poszukam ich w tej siatce. To od razu, o, tiramisu jest.
O mój Boże, to musi być pyszne.
No i patrz, zobaczcie, są takie małe ciastka.
No, więc to jest OG, to jest oryginalne honey butter almond migdał. I co to?
Majonezowy.
Oj,
No i co? Znowu chipsy Kim, bo ja lubię, więc kupiłam dużo.
Kim?
Tutaj są zwykłe.
Ale to wygląda ładnie.
To jest czosnkowe.
Czosnkowe!
No, ulubiony przysmak Zuzy.
Fu, ta szynka, mielonka.
No, taka mielonka z pen. Do ryżu, do zupy, do kimpapu po prostu, żeby sobie zawinąć w rolkę. Dla mnie to jest coś cudownego. Zuza nie lubi.
Bo to jest takie grube.
Czy ja to mogę wygrać od ciebie? To jest moja ulubiona rzecz w ogóle z Korei, taka słodka, jak ja uwielbiam hot poki.
<laughs>
Ja po prostu je tak, o Boże święty.
O Jezu, jak się rozmarzyłaś od razu.
No, bo ja je tak uwielbiam.
No to zobacz, no to będziesz miała okazję, bo to jest taki w ogóle gotowy miks, no nie? Ja generalnie kiedyś robiłam sama, ale nie wyszły mi takie dobre jak te po prostu z tych gotowców, z tych paczek mieszanych, no bo one są jednak jakoś tak, wiecie. No, generalnie te koreańskie gotowce do wypiekania czy do gotowania są o wiele lepsze w smaku niż te, które my mamy, tak jak, nie wiem, typu jakieś babeczki doktora Oetkera, to jak w Korei kupicie, wiecie, taki miks po prostu gotowy na babeczki, to on jakoś tak wszystko lepiej smakuje po prostu. Jakoś Koreańczycy lepiej w chemię robią, wiecie? <laughs> Po prostu taki jest wniosek. Proszę, gumy, Lotte, tak, si, brzoskwiniowe.
O, ksylitolu? Ksylitolem? Uuu!
Tak.
Ksylitol jest trujący dla psów, więc pamiętajcie, jeżeli macie pieska, to ksylitolu nie można nigdy dać do domu.
Tak samo awokado dla kotów. <laughs> Jak już, no, jak jakieś takie ciekawostki.
Tak?
No, nie wiem czemu, ale gdzieś przeczytałam, że właśnie może bardzo, bardzo zaszkodzić. Gumy kolejne. Też są z Lotte i to są takie gumy dla kierowców, albo dla studentów, albo dla, Boże, do nauki, na imprezy. Tutaj są takie opisy śmieszne, bo one są tak ostre, w sensie one są tak mocne, jest taki mocny ten mentol, że od razu jak weźmiesz sobie tą gumę, czekaj, otworzę, bo w sumie nie otwierałam, to czujesz, zobacz, są czarne.
Ostre czy... A.
Są czarne gumy, tak, to są takie gumy, mój ojciec zawsze je zwozi po prostu w ilościach kilogramowych, bo on je uwielbia. Zawsze mam w samochodzie.
No w sumie to jest lepsze niż picie kawy czy coś takiego.
Twoje Injolmi.
Enjoy me. Pic na wodę to tak ładnie wygląda, a jest takie niedobre.
Jest dobre, jest dobre, będę bronić, ale rzeczywiście nie wygląda tak jak na opakowaniu. Jak ty nie lubisz spemu i w ogóle, to po prostu pewnie nie lubisz takiego chemicznego smaku. Może masz takie kubki smakowe bardziej wytrawne, boże, wykwintne.
No.
A ja to... O, i coś, co też no na pewno kojarzycie, czyli właśnie pepero w takim opakowaniu, to jest kilka tych i to są z orzeszkami w czekoladzie.
Pepero.
Bardzo dobre, to są moje ulubione. Które są twoje ulubione?
Chyba te klasyczne, wiesz?
Te klasyczne?
No.
To po prostu w polewie?
Tak, tak po prostu w polewie.
O, to są moje najmniej ulubione, bo ja muszę mieć jakieś dodatki, wiesz, dziwaczne, typu właśnie orzechy, albo jakąś po prostu...
Jeszcze lubiłam te truskawkowe.
O no, albo właśnie truskawkowe, albo jakieś Oreo, ja lubię jakieś takie, jak się coś dzieje, jak się coś tam dzieje na nich.
Te truskawkowe też są dobre. O, Oreo nie jadłam nigdy.
Aha, urwane. No, ale w każdym razie to są po prostu takie pałeczki.
Paluszki takie nasze prawie.
O tak, takie paluszki, tylko mniej słone, taki paluszek. Tak, dotarliśmy do końca i zostały same kosmetyki, więc no w sumie nie było aż tak dużo tego jedzenia.
Kosmetyki.
Jak widzicie, to były same takie albo snacks, albo coś. A jeśli chodzi o kosmetyki, nie kupiłam ich za dużo, ale mam coś dla Zuzy, więc damy Zuzie. <gasps> Spodziewałaś się?
No.
Ja zawsze pod jakby tutaj na oczy nakładam sobie taki glitter i on jest taki jakby z takim pędzelkiem. No ja kupiłam sobie trzy, jak byłam w Korei, no ale wszystkie już mi się wykończyły. Mam teraz jeden końcówkę, którą muszę wyjmować, grzebyczek taki z taką metalową tą do robienia przedziałku i ja wyciągam tą metalową, tą, bo już mi się tak totalnie kończy, a ja kocham właśnie brokaciki.
Nie było tego konkretnego, co Zuza chciała, więc nie wiem. Albo nie było w tym jednym Olive Young, w którym byłam. To jest taka drogeria, Rossmann, ja zawsze mówię, że to jest taki Rossmann koreański.
No bo to jest prawie to samo.
Tak, dokładnie. No tam po prostu wiecie, i takie dermokosmetyki, i kosmetyki zwykłe, i pasta do zębów, i po prostu wałki do włosów, i kosmetyki po prostu szafy, takie typowo. No i właśnie była Peripera, od której miał być ten brokat, ale totalnie oni nie mieli w ogóle jakichś takich produktów nawet podobnych, ale mieli takie coś.
Oh my god. <gasps> Boże, ale to jest piękne.
Zobacz. Podoba Ci się? Bo nie wiedziałam, czy Ci się będzie podobać, bo i też tego nie dotykam za bardzo, bo...
No! Jezu, cudowne. O Boże, patrz, jakie ładne.
A co to? O, super. O, zobacz, się podoba.
Dziękuję.
Cieszę się. No to tak, no to właśnie coś takiego.
Wow!
I mamy też różne tinty. Też one są z Peripery, dlatego że ja tinty z Peripery znam i lubię. Używałaś tych Eri Ink, coś tam, coś tam?
Tak, używałam, też bardzo lubię.
Też je lubisz i też masz?
Mam, znaczy już teraz mi się skończył, więc...
Pewnie jako się kończy, no one się, kurde, się kończą, bo się ich używa, bo one są serio dobre. Bardzo fajne pomadki z bardzo, bardzo fajną konsystencją, taką nietypową dla polskich pomadek, to trzeba powiedzieć, bo
Najbliższe, co w sumie może być zbliżone, to z Bourjois. Bourjois też mają taki mus, to ma taki jakby konsystencję takiego musu.
taki mus, no,
Ale to jest jednak zupełnie co innego, tego w ogóle na ustach nie czuć.
bo to jest dla mnie, to właśnie w sensie te Peripery są bardziej takim puszkiem, że nakładasz taką piankę bardziej niż właśnie mus.
Puszkiem, no.
No i ja właśnie, no ja je bardzo lubię, bo one są trwałe i mają ładne kolory i są bardzo fajnie napigmentowane, że jak nałożycie jedną taką cienką warstwę, to i tak widać ten kolor tak dość, no tak jak powinno być, ale jak chcecie zbudować takie bardzo mocne krycie, to też się da.
A ja mogę jednak ten?
Ten? No. <laughs>
Nazywa się Pink Jamba.
Tak, Rosy Pink po angielsku tu napisane z drugiej strony.
Rosy Pink. Ja mam chyba jeszcze taki... O Boże, ale ładne. Widzicie, jaki ładny kolor? Idealny. Looks like me.
Do twoich włosów, no nie?
No!
No, bo to jest w ogóle nowa kolekcja nowych kolorów.
Tak?
No, zrobili 4 nowe kolory do tych. To się cieszę.
Dziękuję bardzo.
A, nie ma za co. Jest to z Innisfree. Właśnie ja tego w ogóle nie otwierałam i nie wiedziałam, jak to wygląda. Chciałam poczekać do tego haulu, żeby tutaj otworzyć. Żebym ja też po prostu miała niespodziankę, bo to jest kolekcja z Cave Not, jak to się czyta?
A co to jest? Nie wiem, Cafe Noted?
Cafe Noted? No bo ty jesteś z angielskiego lepsza.
Nie wiem.
Ja właśnie nie wiem, jak to się... Cafe Noted. No to jest jakiś... Tak, to jest cushion, tak. To jest właśnie BB krem.
Ale super. O, jak nie wiecie, jak wygląda cushion, to to jest po prostu coś w tym stylu. Macie taką kasetkę i w środku macie taką gąbeczkę I cały podkład, wszystko macie tutaj w środku.
O, kasetka właśnie.
I po prostu tutaj tak maczacie, tutaj ja mam taki akurat ten i potem po prostu bezpośrednio na skórę.
No. No, w Polsce już trochę jest tych Cushion Foundation, chyba nawet L'Oreal ma, Neutrogena chyba nawet też ma. Trochę ich jest, ale nie są jeszcze takie popularne, no.
Tak?
No w Korei to jest super hit, dlatego że można to, wiecie, łatwo się poprawia w ciągu dnia.
Gdziekolwiek jesteście, po prostu macie coś takiego małego, nie musicie ze sobą nosić kurde gumeczki osobno.
No dokładnie, więc tak pokażę to opakowanie, bo jest no prześliczne. Ja właśnie wzięłam totalnie w ciemno, spodobało mi się opakowanie, a ja lubię te różne kolekcjonerskie edycje, bo są ładne, wiecie, o co chodzi.
Mega ładne.
A zawsze się przyda podkład. I ja mam w kolorze 23N, czyli najciemniejszym jaki jest.
No coś ty!
No tak, to przecież...
Boże, jakie to jest piękne!
Ojejku! Zobaczcie!
Nie wytrzymam!
Słodkie.
O nie!
Ojejku! No, cute.
Ja to chcę!
No, ma takiego misia tutaj nawet. No więc przesłodkie. <gasps> Tutaj też jest, Boże!
Jezus Maria, jakie ładne!
Boże, wszędzie są jakieś słodkie rzeczy w tym.
Ach!
Dobra, nie będę tego teraz otwierać w sumie, bo...
Otwierasz? Nie. Boże, ale ładne to jest, to jest śliczne.
Ale ładne, słodkie, no. Takie do torebuni, nie?
Idealne. No, ja mam akurat coś takiego, ale jak ja kupowałam to była moja trzecia kasetka i drugą miałam też z kolekcjonerskiej na walentynki i była różowa taka ładna.
Mhm. Różowa ładna, no.
Tak.
Ja w ogóle... Ej, tutaj coś jeszcze jest. Co to jest?
To jest wkład drugi.
O, super! Ej, opakowanie z wkładem też jest bardzo ładne.
No właśnie to jest fajne w tych cushion, że jakby jak kupujesz takie pudełko, nie? To jakby wydaje ci się, że kupujesz jedno, a tak naprawdę kupujesz dwa wkłady. Zawsze jest ten dodatkowy wkład i tam zawsze jest druga gąbeczka też.
Mhm.
Więc jakby, no to też nie jest jakieś bardzo, bardzo drogie, mam wrażenie. Cushions są bardziej wydajne niż w ogóle takie w pompce podkłady.
No. Tak, bardziej wydajne, bo po prostu ich sposób nakładania też wymusza to, że mają lepsze krycie, bo po prostu taką gęstą gąbką, taką zbitą.
Mhm.
Ale powiem Ci, że jak ja ostatnio kupowałam Cushion Foundation ze 3 lata temu i mi się wydaje, że wtedy nie było tej zapasowej, albo mi się wydaje, ale ja na pewno dokupywałam, w sensie osobno, ale chyba nie miałam.
Tak?
Ale no to było 3 lata temu.
A to zależy też skąd kupujesz, bo wiesz, jeżeli kupujesz tam na przykład z Etude House, to możliwe, że może nie być.
Mhm. No czekaj, ja do makijażu kupiłam sobie tylko to i dwa tinty. Mało sobie kupiłam w sumie jak na takie odkładanie, zbieranie się, nie?
No.
No, ale też nie miałam za bardzo co kupować, bo ja naprawdę kiedyś jak latałam do Korei, to wariowałam tam. Tyle, nimo więcej. No, takie zakupki, wydaje mi się, no nie wiem, no wydaje mi się, że jak na podróż 10 tysięcy kilometrów, tak daleko, no zazwyczaj się więcej zwozi tak, jakichś takich rzeczy.
No ale wiesz, musisz brać pod uwagę to, że byłaś tam tak naprawdę bardzo krótko i to no, nie byłaś też w wielu miejscach.
Tak, no w sumie racja.
Na pewno gdybyś miała tydzień co najmniej, to wiesz, poszłabyś gdzieś tutaj, poszłabyś do Shinsegae, poszłabyś gdzieś tam i nakupiłabyś o wiele więcej, ale wydaje mi się, że to i tak jest naprawdę porządne zakupy.
No. Tak, tak, tak. No. Ja jestem bardzo zadowolona z tych jedzeniowych.
Szkoda, że ciuchów nie masz.
No, znaczy ciuchy, wiesz co, kupiłam sobie kurtkę, ale pokazywać ją tutaj to ciężko, no, kiedy indziej.
Nie, to kiedy indziej będziemy pokazywać.
Ale to jest kurtka zimowa, taka biała, długa, z tego z National Geographic Represent.
Represent.
<laughs> No i to tyle, więcej, więcej, więcej nie. No ale to i tak zarąbiste zakupki, nie?
Super.
Ale kurteczkę babcia mi kupiła. Tak, babcia mi chciała kupić kurtkę, chciała mi kupić coś porządnego, więc kupiła mi kurtkę i ja się bardzo cieszę, bo to jest zawsze miłe, jak ktoś ci kupi kurtkę.
O! Super. Tak, tak.
No kurde, doceniajcie rodziców, jak chcą wam kupować kurtki, nie wybrzydzajcie, serio, po prostu, bo zawsze...
Bo kurtki to jest drogie jednak, kurde. Taka porządna kurtka to ona tyle kosztuje.
No, kurde. Tak, i weź jeszcze chciałabyś mieć pewnie, wiesz, tak, chociaż to drugi sezon nową, nie?
Tak, no nie, nie ma.
No.
Podobały Wam się zakupy? Mam nadzieję, że tak. To jest absolutnie moja ulubiona rzecz, którą Laura kupiła. Ja żałowałam każdą cząstką mnie, że ja tego nie kupiłam, jak wracałam z Korei. Potem tak tęskniłam za tym hot dog.
A, że sobie nie kupiłaś sobie żadnego tego miksu.
Żadnego, ani jednego.
A, no to tak.
Oczywiście nie mówiąc o prezentach, które jutro już pójdą w ruch. To też mi się bardzo podobało. No i ja... To może nie, bo ten smak mnie jakoś nie pociąga, ale to mnie pociąga.
Z majonezowy nie pociąga cię majonez.
Jeju matcha.
Matcha. No.
Mam nadzieję, że pójdą w ruch.
Że spróbujemy.
Tak.
<laughs> No one, wiesz, to pewnie będę otwierać po jednym i po prostu tak wyjadać, nie? Bo też wiesz, jak to jest, żeby to tak nie wyschło wszystko.
Tak.
Chociaż w sumie to na zipa tam.
No właśnie.
No. Dobra. No
Thank you so much!
to tyle. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić opis, bo tam są ważne rzeczy, ważne linki, ważne profile dla Was do <laughs> zaobserwowania, jeśli będziecie mieć oczywiście ochotę.
Dawajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał.
Jeszcze raz dzięki.
Pa!
Pa!